Witajcie, kochane dziewczyny, w tę kolejną sierpniową sobotę, cudowną, wspaniałą, ciepłą. Przygotowałam dziś dla Was słowo. Jako ludzie zakorzenieni w Nim, jako ci, którzy się w Nim budują i w Nim umacniają swą wiarę, zgodnie z tym, jak was nauczono. Przy tym zaś niech przepełnia was wdzięczność. Żyjemy w czasach dobrobytu i dostatku. Ludzie mają coraz więcej, coraz więcej posiadają, jeżdżą na zagraniczne wczasy, a jednak coraz więcej wśród nas ludzi nieszczęśliwych, ludzi, którzy żyją w jakimś takim poczuciu braku, poczuciu lęku. Ludzie przyjeżdżają na wczasy i narzekają. Narzekają na to, że mają nie takie warunki, jakby chcieli, że jedzenie im nie smakuje, że jest za drogo, że ciągle pada deszcz, że wieje, że są za duże fale, albo że nie ma fal, albo że na Bałtyku to nie ma pogody. I właśnie żyją w tym takim ciągłym narzekaniu. Sama złapałam się na tym, że będąc na wczasach, nie potrafiłam się cieszyć tym, co Pan mi daje, a myślałam ciągle o tym, co mnie jeszcze czeka, co mnie czeka za parę dni, co jeszcze muszę zrobić, co powinnam zrobić albo czego nie powinnam robić, jak powinnam się zachować. Żyłam w jakimś takim lęku, w jakimś takim zakwestionowaniu i wiedziałam, że coś jest nie tak, że jakiś zły duch wtargnął do mojego serca. Dlatego postanowiłam się temu sprzeciwić. Jeżeli twoja modlitwa polega przede wszystkim na tym, że modlisz się o to, czego jeszcze nie masz, że wołasz o to, na co czekasz, że właśnie ciągle prosisz Boga o różne rzeczy, których jeszcze nie dostałaś i ciągle jesteś w jakimś takim miejscu braku, to może należy zmienić tę modlitwę, dlatego że taka modlitwa może sprawić, że będziesz nieszczęśliwa, że będziesz niezadowolona, że będziesz chodziła smutna, a w końcu będziesz w takim stanie właśnie depresji, jeżeli ciągle tylko stoisz w tym miejscu braku, w tym miejscu właśnie takiego poczucia, że czegoś nie masz, że coś powinno się wydarzyć. Chciałabym dzisiaj wznieść taką pierwszą modlitwę do naszego Ojca w niebie i sprzeciwić się właśnie temu takiemu narzekaniu, niezadowoleniu, temu poczuciu braku, poczuciu tego, że szklanka jest do połowy pusta. Chciałabym sprzeciwić się temu w imieniu Jezusa Chrystusa i ogłosić właśnie zadowolenie i ogłosić wdzięczność.
Kochany Tato w niebie, ja oddaję Tobie całą chwałę i cześć. Moje serce przepełnione jest wdzięcznością za całe błogosławieństwo, które spływa na moje życie, za całe błogosławieństwo, którego doświadczam każdego dnia. Ja w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa sprzeciwiam się wszelkiemu narzekaniu, sprzeciwiam się mocą Jezusa Chrystusa i mocą Twojego Słowa, wszelkim złym myślom. Ja sprzeciwiam się wszelkiemu niezadowoleniu, ja sprzeciwiam się wszelkiemu brakowi, który mogę dostrzegać w moim życiu. Ja oddaję Ci teraz każdą dziewczynę, która modli się ze mną i Panie, chcemy sprzeciwić się w naszym życiu wszelkim myślom o tym, czego nie mamy, wszelkim myślom o tym, na co jeszcze czekamy i co się nie wydarzyło, Boże. Nie chcemy skupiać się na tym, bo to są myśli, które nie pochodzą od Ciebie, Boże. Ja chcę być wdzięczna za wszystko to, co mam, a mam tego naprawdę dużo i ja się o to modlę przez swojego Syna Jezusa Chrystusa razem ze wszystkimi kobietami, które modlą się teraz razem ze mną. Amen. W pierwszym liście do Tesaloniczan 5:18 czytamy słowa: za wszystko dziękujcie, gdyż taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Wdzięczność jest nakazem, jest Bożym nakazem względem nas. Dlaczego? Dlatego, że modlitwa wdzięczności, wdzięczność niesie w sobie potężny ładunek, potężną moc przeciwko diabłu. Jest to nasza broń przeciwko diabłu. Gdy stajesz w miejscu wdzięczności, gdy zaczynasz Bogu za wszystko dziękować, wtedy zmienia się twoje nastawienie, wtedy Pan Bóg napełnia cię entuzjazmem, wtedy twoje serce zaczyna ożywać, twoje serce zaczyna się radować, zaczynasz żyć, zaczynasz się cieszyć, zaczynasz chcieć, zaczynasz, właśnie jesteś przepełniona taką serdecznością, jesteś przepełniona życiem i błogosławieństwem. Z postawy wdzięczności płynie zarówno dla naszego ducha, jak i dla naszego ciała potężna moc, dlatego że wdzięczne usposobienie, wdzięczna twarz wygląda pięknie, zachęca, powoduje, że z taką osobą chce się przebywać. Nie chcemy przebywać z osobą, która ciągle narzeka i ciągle jest niezadowolona i ciągle mówi o tym, czego nie ma. Natomiast chętnie przebywamy właśnie z osobą, która jest radosna, która jest za wszystko wdzięczna. W liście do Efezjan w 5 rozdziale 4b czytamy takie słowa: nam przystoi wdzięczność. Bardzo ważne słowa, dlatego że my, chrześcijanki, szczególnie powinnyśmy wokół siebie roznosić taką woń wdzięczności. To powinno nas różnić od osób z tego świata, dlatego że jeżeli wkoło wszyscy nas będą narzekać, wszyscy inni dookoła będą narzekać, a my również zaczniemy mówić tak samo, niczym nie będziemy się różnić od tego świata. Dlatego Dlatego chciałabym dzisiaj zachęcić i siebie, i was do tego, żeby właśnie za wszystko Bogu dziękować, żeby nasze serce każdego dnia przepełnione było wdzięcznością, żeby ta wdzięczność się z nas wylewała. Sama to zaczęłam stosować właśnie tutaj, będąc na wczasach. Gdy zaczęłam Bogu dziękować, gdy zaczęłam Bogu cieszyć się z każdego dnia, cieszyć się z każdej minuty, z każdej osoby, która jest ze mną, Bóg przeniósł mnie w inne miejsce. Przestałam się smucić, moje serce zaczęło być radosne i do tego też zachęcam was dzisiaj. W liście do Hebrajczyków w 6 rozdziale, 10 wersie czytamy słowa: Bóg przecież nie jest niesprawiedliwy. On nie zapomni o waszym dziele i o miłości dla Jego imienia. Dowiedliście jej swą wcześniejszą oraz obecną posługą na rzecz świętych. Bóg docenia to, co robisz dla Niego. Jego serce cieszy się z tego, że poszłaś za Nim, że wybrałaś Jego drogę. Jego serce cieszy się z twojej służby. Bóg na pewno raduje się z tego, że Jemu służysz i On to wszystko widzi. On zauważa to, że chcesz z Nim współpracować, że chcesz współpracować z Jego łaską, że chcesz z Nim współdziałać ku dobremu. Jestem pewna, że serce Boga przepełnione jest wdzięcznością, gdy patrzy na swoje dzieci. I gdy tylko o tym myślę, że właśnie serce Boga przepełnione jest wdzięcznością, to moje serce również przepełnione jest potężną radością i potężną wdzięcznością. Tak naprawdę, słuchajcie, Bóg sam wystarczy. Bóg sam wystarczy do tego, żebyśmy były wdzięczne, żebyśmy były pełne radości, żeby nasze serca były pełne dziękczynienia, bo to jest tak naprawdę podstawa naszego szczęścia i podstawa do tego, żeby być wdzięcznym. Dlatego teraz chciałabym wznieść kolejną modlitwę i podziękować Bogu za to właśnie, że On widzi to, co robimy dla Niego, że On widzi nasze zaangażowanie, że On widzi naszą posługę, że On widzi to, że kochamy Go, że to dla Niego nie jest niezauważalne, że On chce z nami współdziałać i Jego serce się cieszy. Jego serce się cieszy z tego, że działamy razem z Nim. Kochany Ojcze w niebie, ja dziękuję Ci za to, że nie jestem Ci obojętna. Ja dziękuję Ci za to, że żadna z nas nie jest Ci obojętna, że dostrzegasz to, co robimy dla Ciebie, że Panie, cieszysz się z tego, że wybrałyśmy Twoją drogę, że to Ty nas wybrałeś, ale my poszłyśmy za Twoim głosem. Cieszysz się, Panie, z tego, gdy Tobie służymy, cieszysz się z tego, że gdy Duch Święty przemienia nasze serca, gdy nie jesteśmy obojętne na Twoje wołanie, gdy jesteśmy czułe, gdy nasze serca są przepełnione wdzięcznością, gdy dostrzegamy też to, co dla nas robisz, dostrzegamy ogrom tego błogosławieństwa. Panie, ja jestem Ci wdzięczna, że nie patrzysz na nas przez pryzmat naszych braków, nie doszukujesz się w nas tego, czym nawalamy, w czym jesteśmy nie takie, co jeszcze nam brakuje do tego, żebyśmy kroczyły w pełnej świętości, ale Panie, cieszysz się z tego, jakie jesteśmy, doceniasz nas, Panie, i jestem Ci za to ogromnie wdzięczna, Boże, i chcę też mieć taką postawę jak Ty, chcę patrzeć na innych przez pryzmat wdzięczności. Chcę być wdzięczna za te osoby, które stawiasz na mojej drodze, Boże, bo Ty też jesteś takiego serca, Panie. Ja się o to modlę i dziękuję Ci przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. W liście do Efezjan 5:20 czytamy słowa: Dziękujcie też zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Masz za co dziękować Bogu. Jeżeli uważasz, że tak nie jest, jeżeli tego nie widzisz, to poświęć czas, zatrzymaj się i zobacz, jak bardzo Bóg ci błogosławi. Rozejrzyj się dookoła, sięgnij w swoją przeszłość i zobacz wszystkie cuda, których Bóg dokonał w twoim życiu. Zacznij dostrzegać każde błogosławieństwo, wyjrzyj za okno i zobacz, że naprawdę masz wiele powodów do tego, żeby być wdzięczną, Jeżeli jesteś na początku tej drogi, jeżeli zawsze modliłaś się do Boga z miejsca braku, z miejsca właśnie tego wyliczania, tego, co chciałabyś, żeby Bóg zrobił w twoim życiu, będziesz musiała stoczyć pewną walkę, dlatego że tak naprawdę diabeł będzie przychodził do tej modlitwy wdzięczności i będzie ci mówił, że jest wiele rzeczy, których Bóg jeszcze nie zrobił w twoim życiu, że jest wiele modlitw, na które Bóg nie odpowiedział. Ale chodzi o to, żeby też właśnie być wiernym i wytrwałym w tej modlitwie wdzięczności. W liście do Kolosan 4:2 czytamy: bądźcie wytrwali w modlitwie, czujni w niej i wdzięczni. Ważne jest to, żebyś była czujna w tej modlitwie, żebyś nie dała się zwieść, żebyś z tej modlitwy wdzięczności nie zaczęła znowu wznosić modlitwy właśnie o coś, modlitwy prośby. Ta modlitwa wdzięczności naprawdę zmienia serce, naprawdę przenosi cię w inne miejsce, pozwala patrzeć na twoje problemy, które na pewno są w twoim życiu, w każdej z nas są, zupełnie innej perspektywy. I jeżeli sama zaczniesz patrzeć na swoje problemy z innej perspektywy, to one też zaczynają być mniejsze w twoim życiu. Jeżeli się wzniesiesz wyżej, to zobaczysz, że one stają się mniejsze, natomiast Bóg, do którego się modlisz, któremu okazujesz wdzięczność, staje się potężny i większy. W Psalmie 77, w wersie 12-13 czytamy słowa: Przypomnę sobie lepiej dzieła Pana. Tak, wspomnę Twoje dawne cuda. Zagłębiłem się więc we wszystko, czego dokonałeś i zacząłem rozważać Twoje czyny. Psalmista pisze te słowa, mówi te słowa w chwili, kiedy miał bardzo trudny czas. I właśnie takim rozwiązaniem dla każdego trudnego czasu jest przypominanie sobie dzieł Pana. Tak robił Izrael. Oni przypominali sobie to, czego Bóg dokonał w ich życiu. I ty rób tak samo. Przypominaj sobie wszystkie cuda, których Bóg dokonał. Jeżeli tego nie pamiętasz, to zapisuj sobie to wszystko w zeszycie. Zapisuj sobie każde błogosławieństwo, którego doświadczasz. Zapisuj sobie każdy cud, którego doświadczasz w swoim życiu. Dlatego, że potem, gdy przyjdą chwile trudne, a na pewno przyjdą, Bo tak bywa w naszym życiu, będziesz mogła otworzyć sobie taki zeszyt i przypomnieć sobie o wszystkich tych dobrych rzeczach, które Bóg dokonał w twoim życiu. Zagłębiaj się, zagłębiaj się, rozważaj, analizuj te wszystkie właśnie dobre rzeczy, których doświadczyłaś. Dziękuj Bogu również, bądź wdzięczna za ludzi, których postawił wokół ciebie. Ludzie wokół nas są dla nas wielkim błogosławieństwem, są dla nas wielkim przywilejem. Doceniaj to, że są wokół ciebie, doceniaj to, że możesz nawet to, że możesz im służyć, że możesz czynić im dobro, ale też okazuj im wdzięczność, okazuj im wdzięczność nie tylko przez same słowa, słowa podziękowania, ale również przez jakieś drobne gesty, gesty przytulenia, gesty poklepania, gesty, które wyrażają wdzięczność i serdeczność, ale też zachęcam cię do tego, żeby właśnie w dowód wdzięczności ofiarowywać jakieś drobne prezenty, które naprawdę sprawiają innym radość, dlatego że więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu. Chciałabym teraz wznieść trzecią modlitwę, podziękować naszemu Ojcu w niebie za to, że naprawdę mam wiele powodów do wdzięczności, za wszystkich ludzi, których postawił wokół mnie, którzy są dla mnie ogromnym błogosławieństwem. I zachęcam, zapraszam Ciebie również do tej modlitwy, do takiej modlitwy wdzięczności za wszystko to, co wokół mamy. Jeżeli zaczniesz taką modlitwę wprowadzać, to Duch Święty zacznie otwierać Twoje oczy i zaczniesz widzieć coraz więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczna. Ojcze Niebieski, ja dziękuję Ci przede wszystkim za to, że jestem Twoim dzieckiem, za to, że mnie wybrałeś, powołałeś, za to, że postawiłeś mnie w miejscu powołania, za to, że mogę kręcić te filmiki. Ja dziękuję Ci, Panie, za Marcina, który stoi po drugiej stronie. Ja dziękuję Ci, Panie, za Dominikę, za to, że zajmuje się montażem tych filmików. Boże, dziękuję Ci, Panie, za wszystkie osoby, które stawiasz tutaj wokół mnie, za to, że, Boże, są dla mnie wielkim błogosławieństwem, za to, że możemy wspaniale prowadzić wspaniałe, budujące rozmowy, za to, że mogę z nimi wspaniale spędzać czas, że nie uczyniłeś mnie osobą samotną, ale otoczyłeś mnie ludźmi. Dziękuję Ci, Panie, za ten czas teraz, za to, że prowadzisz mnie nad wodę, gdzie mogę odpocząć, za to, że orzeźwiasz moją duszę, za to, że, Boże, dałeś mi wspaniały Bałtyk, w którym mogę pływać, na którym mogę spacerować i to jest niezwykły, wspaniały czas. Za to, że właśnie po pracy dajesz mi czas odpoczynku, czas nabierania sił, sił duchowych i sił fizycznych. Ale dziękuję Ci też za to, że ten czas się kończy i będę mogła wrócić do mojej pracy, którą kocham, której mogę się też spełniać, Panie. Dziękuję Ci, dziękuję Ci, Panie, za każdy przejaw Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Ci, Panie, za mojego męża, dziękuję Ci, Panie, za moje wspaniałe dzieci, dziękuję Ci, Panie, za całą moją rodzinę, dziękuję Ci, Panie, za mój kościół i naprawdę mogłabym tak wyliczać, Boże, przez cały dzień i całą noc i jeszcze dłużej, Boże, bo zalewasz mnie swoim błogosławieństwem, zalewasz mnie, Panie, swoją łaskawością, I jest tego wszystkiego bardzo dużo i za to wszystko, Panie, bardzo Ci dziękuję. Moje serce jest pełne wdzięczności. Ja się o to modlę, mój kochany tato, przez swojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, dzisiaj przez ten filmik, który kręciliśmy naprawdę w trudnych warunkach, chciałabym zachęcić Was i siebie do wdzięczności. Modlitwa wdzięczności niesie w sobie potężną moc. Modlitwa wdzięczności zmienia nasze serce, sprawia, że ożywamy, sprawia, że jesteśmy radosne, sprawia, że ludzie wokół nas zaczynają się zastanawiać, co w nas takiego jest, że mimo różnych trudnych sytuacji właśnie jesteśmy pełne pokoju i pełne radości. Zachęcam Was, bo modlitwa wdzięczności to jest nasza potężna broń przeciwko diabłu, tak samo jak modlitwa uwielbienia. Bóg nakazuje, żebyśmy były wdzięczne, żebyśmy się radowały i dziękowały, żeby ta wdzięczność wylewała się z naszego serca. Nie, żeby nie była w niej tylko odrobina, ale żeby odrobina ma być żalu, ale wdzięczność ma się z nas wylewać, bo naprawdę wdzięczność daje życie. Wdzięczność ożywia naszego ducha, ale też ożywia nasze ciało. Sprawia, że jesteśmy ładniejsze, że jesteśmy młodsze, że nasze ciało jest pełne życia i pełne sił i pełne radości. I do tego Was dzisiaj zachęcam, z tym Was zostawiam i wierzę w to, że teraz po tej modlitwie jesteście też już w innym miejscu, w miejscu radości, w miejscu wdzięczności. Do następnego spotkania, następnej soboty z Panem Bogiem. Pa, pa.